Przedstawiamy Państwu organiczne farby do włosów firmy Organic Colour Systems, której spółka Keratin Polska jest wyłącznym dystrybutorem w Polsce. Przed koloryzacją wykonujemy test elastyczności na mokro w celu dokonania analizy włosów. Włosy myjemy szamponem z odpowiedniej linii dobranej na podstawie wykonanego stretch testu. Spłukujemy szampon i nakładamy maskę z tej samej linii. Seria Aqua Boost 80% nawilżenia i 20% protein. Zmiękcza białko wewnątrz włosów, zapewniając naturalną elastyczność, jakiej potrzebują. To z kolei pozwala na łatwiejsze otwarcie łuski. Zawiera certyfikowany aloes organiczny, naturalny ekstrakt z owsa, witaminy B5 i lecytynę. Pozostawia włosy nawilżone, gładkie i błyszczące. Zaprojektowany, aby ożywiać strukturę włosów suchych i zniszczonych, poprawia utrzymanie koloru, pozostawia włosy miękkie i elastyczne. Idealny dla włosów o niskiej zawartości nawilżenia. Seria Power Build 80% protein i 20% nawilżenia. Power Build wykorzystuje naturalny ekstrakt z ekologicznych nasion słonecznika, naturalne wyciągi z cytryny, jabłka i zielonej herbaty oraz białka pszenicy i witaminę B5, które dodają włosom siły i objętości. Pozostawia włosy gładkie, wzmocnione i naturalnie chronione przed uszkodzeniami ze strony promieni UV. Zaprojektowany, aby wzmacniać i zwiększać objętość cienkich i słabych włosów. Przywraca blask i elastyczność, poprawia utrzymanie koloru.
Przygotowujemy wybrany kolor farby z odpowiednim oksydantem i nakładamy na włosy. Organic Colour Systems oferuje najbardziej innowacyjne podejście do profesjonalnej koloryzacji włosów od wynalezienia oksydacyjnego procesu koloryzacji. W wyjątkowy sposób zapewniając poszanowanie naturalnej integralności włosów dzięki wykorzystaniu czystych, wysokiej jakości naturalnych składników, Organic Colour Systems rewolucjonizuje branżę koloryzacji włosów, zapewniając lepsze wyniki, naturalnie zdrowsze i bardziej przyjemne doświadczenie oraz bezkompromisowo dążąc do doskonałości, Organic Colour Systems zyskał miano światowego lidera. Przykrywamy włosy czepkiem foliowym i umieszczamy pod źródłem ciepła na 10-15 minut. Następnie pozostawiamy bez źródła ciepła do 25 minut.
Klienci coraz częściej pytają swoich fryzjerów o bardziej naturalną alternatywę dla tradycyjnych produktów, a po 20 latach pracy z salonami na całym świecie marka Organic Colour System z pewnością udowodniła wysoką skuteczność tych naturalnych produktów. Produkty są opracowywane, produkowane i pakowane w naszej fabryce w samym sercu New Forest, Hampshire, zapewniając w ten sposób, że są one zgodne z naszymi rygorystycznymi parametrami jakościowymi. Produkty Organic Colour System to produkty niszowe. Nie dążymy do tego, by były dostępne w każdym salonie na całym świecie, a jedynie w salonach o podobnym nastawieniu, które troszczą się o zdrowie zarówno własne, jak i ich klientów oraz o stan włosów swoich klientów w taki sam sposób jak my. Po upływie wymaganego czasu lekko moczymy wodą i spieniamy farbę. Chwilę masujemy głowę. Płuczemy tak długo, aż woda będzie czysta. Myjemy włosy z szamponem z wybranej linii. Po spłukaniu nakładamy odżywkę z tej samej linii, którą pozostawiamy na 5 minut i spłukujemy.
Zasadnicza różnica, jaką zapewniają nasze farby, jest nasze podejście do ochrony naturalnej, strukturalnej integralności łuski, a także naturalnego białka włosa i pigmentów. Zamiast używać agresywnych i żrących środków alkalizujących, takich jak amoniak, który może doprowadzić do uszkodzenia łuski i nieodwracalnie zniszczyć naturalną zdolność włosa do utrzymania koloru, wykorzystujemy produkt uboczny z kokosa, który jest środkiem spęczniającym pochodzenia naturalnego w postaci zawiesiny w oleju sojowym. Po nałożeniu naszej farby na włosy i aktywowaniu jej pod wpływem ciepła, olej sojowy naturalnie zmiękcza i nawilża łuskę, a środek spęczniający pozyskiwany z kokosa delikatnie rozszerza i otwiera łuskę. Gdy temperatura włosów spada, nieuszkodzone łuski naturalnie zamykają się z powrotem i sprawiają, że nowy pigment zostaje uchwycony wewnątrz włosa. Dzięki temu rewolucyjnemu, naturalnemu podejściu jesteśmy w stanie stale osiągać niezwykłe efekty. Typowe problemy związane z tradycyjnymi farbami oksydacyjnymi opartymi na amoniaku zostały wyeliminowane. Nie ma problemów z odpornymi na farbowanie siwymi włosami, ponieważ łuska jest zmiękczona, a następnie naturalnie pęcznieje i otwiera się, chropowatość łuski uodporniająca siwe włosy na działanie amoniaku nie jest przeszkodą. Nie ma problemów z blaknięciem lub powstawaniem różniących się pod względem odcienia pasm. Całkowite zachowanie naturalnej struktury włosa pozwala uchwycić pigment w trzonie włosa przy zamknięciu łusek. Ponadto Organic Colour Systems zachowuje tyrozynę białka, a także naturalnie melaninowe pigmenty włosa, które pozwalają na utrzymanie koloru. Kolor nie znika z czasem. Nadmierna intensywność procesu koloryzacji farbowania to przeszłość. Ponieważ Organic Colour Systems nie uszkadza łuski, nie istnieje ryzyko nadmiernie intensywnego farbowania. Włosy mogą być farbowane tak często, jak klientka sobie tego życzy. Włosy są zdrowsze i mają bardziej naturalny wygląd. Organic Colour Systems nie narusza gruczołów łojowych skóry głowy, które zapewniają włosom nawilżenie, w przeciwieństwie do farb na bazie amoniaku lub tych bez dodatku soi, które je uszkadzają. Organic Colour Systems nie narusza naturalnego systemu nawilżania włosów. To kompletny, skoncentrowany na zdrowiu włosów system naturalnych, profesjonalnych produktów do włosów, specjalnie zaprojektowanych i opracowanych w celu wsparcia i utrzymania zdrowia oraz naturalnej witalności i koloru włosów. Włosy suszymy i modelujemy przy użyciu produktów do stylizacji Organic Control Systems. Większość produktów do stylizacji opiera się na tworzywach sztucznych w celu pokrycia włosów, powodując, że włosy stają się suche i zniszczone oraz kruche i łamliwe, ale nie w tym przypadku. Organic Colour Systems jest inny. Obchodzimy się z włosami delikatnie i to widać.
Nasza seria produktów do stylizacji włosów jest bogata w naturalne odżywki, które nadają dodatkową objętość, trwały efekt i połysk. Dodatkowo chroni włosy podczas stylizacji, więc nie ma znaczenia, jak często układasz włosy, bo nie zostaną uszkodzone. Wystylizowane włosy wyglądają i poruszają się naturalnie, zachowując długotrwały efekt. Dzięki unikatowym kompozycjom opartym na produktach organicznych, jedno zastosowanie pozwoli utrwalić fryzurę na cały dzień. Zatem możesz szybko i łatwo osiągnąć elastyczne utrwalenie fryzury, doskonale zachowując loki, zapobiegając elektryzowaniu się włosów i nadając im połysk oraz miękki i naturalny wygląd. Wprowadzenie koloryzacji Organic Colour Systems jest odpowiedzią na potrzeby rynku w kierunku podniesienia standardów oraz przekazania w ręce fryzjerów i stylistów produktów pozwalających im na rozwinięcie swojej kreatywności.